Ten podcast powstaje tylko dzięki wsparciu matronek i patronów. Jeśli chcesz zostać jedną, jednym z nich, wejdź na w w w kropka patronite kropka p l ukośnik zwykły zeszyt i wybierz próg wsparcia. Cześć, ja się nazywam Sylwana Dimczew, a wysłuchacie podcastu Turbanowe Opowieści, audycji o dziwnych historiach, które przytrafiły mi się w podróży. Moje życie to cyrk, więc śmiejcie się do woli i uczcie na moich błędach. Cześć, tu Sylwana, czyli Dimi, czyli Zwykły Zeszyt i podcast Turbanowe Opowieści. Znów słyszymy się po pewnej przerwie. Wprawdzie nie jest ona tak długa jak ostatnio, ponieważ wynosi zaledwie miesiąc z kawałkiem, a może miesiąc tylko, i jest też wymuszona czym innym niż ostatnio. No właściwie nie, dobra. Wymuszona jest tym samym, bo wymuszona jest brakiem czasu, natomiast też w, w ciągu tego miesiąca wydarzyło się, mam wrażenie, więcej niż w ciągu ostatniego roku. A ostatni rok wcale nie był ubogi w różne wydarzenia. Więc przez ten miesiąc zdążyłam między innymi zniechęcić do siebie olbrzymią grupę tak zwanej starej blogerskiej ligi. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zajrzyjcie na mój Instagram i poskrolujcie trochę w dół, wywołując no lekkie trzęsienie ziemi, które było jak najbardziej w słusznej sprawie. Natomiast y, spotykamy się tutaj w celach rozrywkowo-komediowych, a tamte wydarzenia do ani rozrywkowych, ani komediowych z pewnością nie należą. Na pewno należą do takich, które silnie weryfikują moje otoczenie. I wiem, że na pewno było to potrzebne, były moje działania potrzebne i drugi raz zrobiłabym dokładnie to samo. I wiem, jestem przekonana o słuszności moich i innych sygnatariuszek działań. Natomiast być może lepiej bym się do tego przygotowała psychicznie lub też nie polegała na tym, że otrzymam wsparcie tam, gdzie myślałam, że ono się znajdzie. Ogólna sytuacja na świecie jest, jest chujowa, więc nie będę jej poruszać tutaj, ale tylko daję znać, jeżeli słuchasz mnie w przeszłości, jeżeli w ogóle jakakolwiek przeszłość istnieje, to wiedz, że lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego obfituje w, w wydarzenia o charakterze epokowym na wschodzie i na zachodzie, na południu i na północy też. Trudno mi jest zacząć mówić, zacząć gadać do mikrofonu bez wspominania o tym, bo Całe moje jestestwo drży o wiele ludzkich istnień i ludzkich przyszłości. Ale tak jak mówiłam, ten podcast został stworzony właśnie po to, żebym mogła się od tych smutków, trudów geopolityki i religii troszkę zdystansować, trochę oddalić. Dlatego tyle, jeśli chodzi o wstęp. Cieszę się, że mnie słuchacie. Pamiętajcie, żeby wystawiać mi recki na Apple Podcast i subskrybować mnie, bo wtedy jest większa szansa, że moje podcasty dotrą dalej do tych spragnionych śmiania się ze mnie. Dziś pozwolę Wam odpocząć nieco od Bułgarii, która zdominowała większość wcześniejszych odcinków, ale odpoczywacie tylko trochę, bo ta Bułgaria i tak pojawi się w historiach, natomiast nie sama Bułgaria będzie główną bohaterką dzisiejszej historii, a będą nią... Zobaczycie. Będzie to bohater zbiorowy. Co więcej, negatywny bohater zbiorowy. Dziś cofniemy się do roku dwa tysiące piętnastego, do wczesnej wiosny. Historia ma swój początek w pociągu relacji Poznań-Wrocław. W tamtym czasie mieszkałam w Poznaniu, kończyłam studia, pracowałam na pełny etat i byłam swoimi obowiązkami dość mocno przytłoczona. To był taki czas, w którym ja nie tylko pracowałam na pełny etat, nie tylko pisałam pracę magisterską i próbowałam um, zdać egzaminy, bo musiałam powtórzyć rok, długa historia, ale to nieważne, ale też pracowałam jako tłumaczka z języka bułgarskiego i na język bułgarski. I to był właściwie mój ostatni rok takiego silnego zaangażowania w pracę tłumaczki. Dopiero co skończyłam olbrzymie zlecenie dla bardzo znanej firmy A G D, która wkraczała na rynek bułgarski. Robiłam to zlecenie po pracy swojej etatowej. Wiecie, kończyłam o piętnastej, wracałam o szesnastej do domu i od siedemnastej, często do piątej rano, czy do czwartej rano tłumaczyłam, tłumaczyłam i tłumaczyłam. Więc był to taki okres bardzo intensywny. Ja też nie do końca byłam zadowolona z, z mojej pracy etatowej, nie czułam za bardzo, żebym się sprawdzała. No po prostu to jest taki moment przeciążenia, jaki ja teraz czuję co drugi tydzień, a który wtedy był dla mnie dość obcy, ponieważ dopiero co wkraczałam na Rynek pracy, poniedziałek, piątek, siódma piętnasta czy tam ósma szesnasta. I jeszcze nie zdołałam do tego przywyknąć, do tego uczucia i do tego nadmiaru obowiązków i poczucia, że nie wyrabiam, nie nadążam, nie mam kiedy spać, nie mam na nic czasu. Teraz to jest po prostu moje życie. I nie, nie mówię tego po to, żeby się chwalić, tylko po prostu stwierdzam fakt, że odpoczynek to jest coś, czego ja nie nauczyłam się jeszcze, co jest ciągle na mojej agendzie do zrobienia, czyli nauczyć się odpoczywać, nad czym ja pracuję, robiąc naprawdę bardzo małe kroczki, ale robię je ciągle. Więc nie, nie jest to pochwała, hustle harder, ani zapierdalaj, bo to jest bardzo niezdrowe i to do niczego was nie doprowadzi, ale czasami w życiu bywają takie momenty, w których po prostu nie da się inaczej, bo nie wszystko da się zaplanować, nie wszystko da się przewidzieć, a praca musi być zrobiona. Wracając do brzegu tej historii, właściwie do preludium, wracam do rodzinnego domu we Wrocławiu. W tym pociągu bardzo przytłoczona, bardzo zmęczona i czuję, tak bardzo czuję, że cholernie potrzebuję wakacji, że totalnie, totalnie potrzebuję wakacji. Akurat był to jeden z pierwszych pociągów, w których było Wi-Fi. I wtedy jeszcze nie byłam na tyle mądra, żeby wiedzieć, że z darmowego, otwartego Wi-Fi się nie korzysta, więc korzystałam z niego na potęgę, bezmyślnie scrollując Facebook i nagle na stronie Bałkanistyki, z którą zresztą niegdyś współpracowałam, zobaczyłam ogłoszenie, że, że, że są jeszcze wolne miejsca na wyjazd badawczy organizowany przez Uniwersytet Adama Mickiewicza, przez Wydział Historii i jest to wyjazd na Bałkany, do Rumunii, następnie Bułgarii, Turcji i w drodze powrotnej również Serbii. I jest to taki wyjazd właśnie badawczy, który ma w swojej, na swojej agendzie ważne historycznie miejsca. Jest to wyjazd bardzo tani, ponieważ jest na niego dofinansowanie z, czy to z uniwersytetu, czy z urzędu miasta, ja w tej chwili nie pamiętam, no ale pewnie większość z Was kojarzy, że jeżeli odbywają się różne wyjazdy zorganizowane, badawcze w ramach uniwersytetu, to można się starać o różne granty, dofinansowania po to, żeby również mniej zamożne osoby mogły sobie na, na taką wyprawę pozwolić, ponieważ takie podróżowanie może się przyczynić, mieć pozytywne skutki w różnych doktoratach, czy pracach magisterskich, czy licencjackich. Są pewne korzyści z tego wynikające, zwłaszcza jeżeli dobrze się rozpisze taki projekt. I kiedy tylko zobaczyłam, kiedy jest to, co to jest i ile kosztuje, to wiedziałam, że teraz albo nigdy, że ja muszę. Dopiero co dostałam wypłatę za to bardzo duże zlecenie translacyjne i napisałam do mojej ówczesnej osoby partnerskiej, że, że jest taki wyjazd i ja w tym momencie jestem w stanie zapłacić za nas oboje, tylko powiedz, czy pasują Ci terminy. Bardzo szybko otrzymałam potwierdzenie, bardzo szybko to zaklepałam i od razu z takiego stanu totalnej rezygnacji, zmęczenia, przytłoczenia, niemalże płaczu, Wzniosłam się na wyżyny euforii, niemożności doczekania się daty wyjazdu i naprawdę błogosławienia w myślach tego, że wzięłam tam to zlecenie, że tyrałam po nocach i mam teraz tyle kasy, że mogę wyjechać na tygodniowe czy dziesięciodniowe wakacje. Gdybym wtedy wiedziała to, co teraz wiem. A co teraz wiem? Teraz wiem, że ze studentami, z uczelniami, a tym bardziej na zorganizowane wyprawy się nie wyjeżdża. Nigdy. Nigdy. I to był mój pierwszy i ostatni wyjazd w ramach uniwersytetu. Jakiegokolwiek, kiedykolwiek. Never ever. Niestety problemy zaczęły się bardzo wcześnie, a mianowicie przy zajmowaniu miejsc w autobusie. Troszeczkę się z osobą spóźniliśmy, ponieważ postanowiliśmy przed trasą zjeść obiad. Zresztą w Zemście poznańskiej, pozdrawiam, jeśli ktoś zna poznańską Zemstę, to wie, że karmi pysznie i wegańsko. Ponieważ pierwszy odcinek trasy był zaplanowany na kilkanaście godzin, my wyjeżdżaliśmy o siedemnastej z Poznania i mieliśmy dotrzeć dopiero wieczorem następnego dnia do Braszowa w Rumunii. I po drodze, zanim zatrzymaliśmy się na nocleg, mieliśmy jeszcze zatrzymać się na zwiedzanie zamków w północnej Rumunii. Niestety nie pamiętam dokładnie, co to był za zamek, nigdzie tego nie zapisałam, nie pamiętam dokładnie itinerariusza, ale mam zdjęcia <laughs> i zdjęcia będą obrazowały wpis na Instagramie reklamujący ten odcinek. Zjedliśmy obiad w Zemście i popędziliśmy na, na autobus, który czekał pod operą w Poznaniu, czyli na ulicy Fredry, bo nam się wydawało, że no i tak będą miejsca i tak przecież bez nas nie odjadą, zresztą to nie było aż tak daleko. No ale no nie do końca, bo kiedy weszliśmy do autobusu, to okazało się, że z przodu już miejsca są wszystkie zajęte, a byliśmy poinformowani, że te osoby, które chcą spać, to lepiej, żeby siedziały z przodu, bo z tyłu ma być, ma być ta część dla osób, które spać nie chcą. Było to właśnie jakoś tak łagodnie opisane, że to jest dla osób, które nie chcą spać, a z przodu te, które chcą spać. No a my, mimo że to był dwa tysiące piętnasty rok, no to już trochę byliśmy starymi dziadami i raczej nastawialiśmy się na zwiedzanie niż na imprezowanie. Zresztą nigdy takie imprezy w autobusie mnie nie jarały. Mi się bardzo w trasie dobrze śpi, więc No nie chciałam, niekoniecznie chciałam brać udział w imprezach, zwłaszcza z osobami, których nie znam. No i nie jadę tam przede wszystkim dla tych osób, tylko dlatego, że chcę mieć wakacje i chcę odpocząć i chcę pozwiedzać i robię to za takie pieniądze, które, które mam, a taki wyjazd na, na własną rękę pewnie w tamtym momencie raczej by mnie nie było stać. Więc na początku okazało się, że jest jedno miejsce w jednym rzędzie, a drugie miejsce gdzieś w innym rzędzie siedzeń. I musieliśmy prosić, czy nam się zgodzą przesiąść, czy coś tam, a tam tamte dwa miejsca, a nie, bo to są zajęte dla osób, które będą się dosiadały w Opolu, a tu coś tam. No i takie na samym wstępie już takie gadanie, że przekonywanie i namawianie osób, żeby się przesiadły po to, żebyśmy mogli ze sobą razem siedzieć. No dobra, jakoś to tam się udało, ale nie bez kwasów. I kiedy zajęliśmy te miejsca, no to okazało się, że no jest to autokar, okej, Neoplan, okej, ale chyba bardzo stary, ponieważ miejsce pod nogami, miejsce do następnego fotela było maciupkie. Takie, że miejsce we Flixbusie czy w polskim busie niegdyś wydawało się jak, uh, jak jakimś luksusowym autokarze. Te oparcia siedzeń były naprawdę bardzo blisko kolan, tak właściwie się moje kolana stykały, a ja mam metr pięćdziesiąt kilka, więc generalnie dla mnie autobusy i pociągi to są komfortowe miejsca do spania, bo ja się zwinę w kulkę i, i śpię. W ogóle do przejazdu mi jest po prostu w autobusach wygodnie. W Ryanairze o dziwo też mi jest wygodnie. Kiedy usiadłam i zobaczyłam, że no, jest mi dość mocno ciasno i że ten autokar ma być moim domem przez następne dziesięć dni, no to sobie pomyślałam, że no to będzie ciekawie. No to będzie bardzo ciekawie. A i żeby było jasne, osoby, które siedziały przede mną, miały podniesiony fotel do pionu, więc gdyby chciały go odgiąć, no to byłoby jeszcze gorzej. No i potem było, no bo te z przodu osoby w końcu chciały się położyć i odgiąć ten plecy, te plecy do tyłu, a z kolei osoba za nami nie pozwalała mi położyć tego oparcia i no to, to była taka kość niezgody na samym początku. No ale dobra, księżniczką nie jestem, wycieczka kosztuje jakiegoś tysiaka czy coś koło tysiaka, więc no marudzić za bardzo nie wypada. No dobra, no to jedziemy. Ledwo wyruszyliśmy, nie wyjechaliśmy jeszcze z Poznania i zaczęło się to, o czym pisali organizatorzy. Z tyłu trwała impreza. Tylko ta impreza nie trwała wcale z tyłu, tylko trwała w całym autobusie z wyłączeniem naszych y, dwóch siedzeń, ponieważ my y, nie braliśmy w tym udziału, ale wszyscy tak.
I okazało się, że wszyscy mają alkohol. I wszyscy mają tego alkoholu bardzo dużo. I wszyscy ten alkohol piją na potęgę. Jak dużo było tego alkoholu? Ano tak dużo, że jedna część bagażnika, tam gdzie się zostawia bagaże w autokarze, w tej środkowej części na dole, była cała zawalona różnymi kartonami z alkoholem. Wysoko i niskoprocentowym, średnio i niskopółkowym. Po prostu chodziło o procenty. I to nie było najgorsze, bo najgorsze było to, że tej imprezie towarzyszyła ciągła muzyka puszczana nie z tyłu, nie, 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 a z przodu, przez kierowców, którzy dziwnym trafem nie mieli absolutnie nic przeciwko temu, żeby czterdzieści osób oddawała się pijaństwu. I <laughs> ja wiem, że ja mogę brzmieć jak jakaś stara baba, ale nie wydaje mi się, żeby to było bezpieczne, żeby trzy czwarte autobusu piło wysokoprocentowy alkohol i darło ryja podczas tak dalekiej trasy. W Opolu wsiadło kilka osób i wszystkie osoby, które wsiadły w Opolu, to są te osoby, które ja dzisiaj bardzo serdecznie pozdrawiam, ponieważ później w trakcie trwania tej wycieczki okazało się, że te osoby myślą dokładnie tak jak ja i dokładnie tak jak moja osoba partnerska i tak samo są zniesmaczone całą tą sytuacją. I mam nadzieję, że teraz nie zapomnę żadnego imienia, ale jeżeli mnie słuchają, to bardzo serdecznie pozdrawiam Martinę, Olę, Marcina, Magdę, Justynę, Krzysia, który co prawda wsiadł w Poznaniu, jest w Poznaniu, ale dołączam go do tej opolskiej ekipy, Agatę i Malwinę. I mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. Ale jeżeli w dwa tysiące piętnastym roku jechałaś, jechałeś <laughs> tym samym szalonym autobusem i przeszkadzało ci żyganie do worka, a następnie chlanie dalej w opór, to tak, to te pozdrowienia też są dla ciebie. Problemem było nie tylko to, że bardzo szybko cały alkohol zaczął walić jak gorzelnia, chociaż w dwa tysiące piętnastym roku jeszcze nie miałam aż tak negatywnego stosunku do picia, jeszcze aż tak bardzo mi alkohol nie przeszkadzał, ale ten zapach był bardzo dotkliwy, zwłaszcza jak się wychodziło na postoju na siku i wracało się, no to cały, cały ten, ten, cała ta puszka na kółkach śmierdziała jak woda, a później też śmierdziała jak woda i żygi, bo jeżeli pije się, a się nie je, no to się po prostu żyga. I któraś z tych osób, które wcześniej pozdrowiłam, opowiadała mi właśnie, że jedna z uczestniczek imprezy regularnie żygała sobie do woreczka, a siedziała tuż za nią Po czym kontynuowała picie, bo przecież to było fajne. Aha, oczywiście byli opiekunowie naukowi tej ym, wspaniałej wyprawy. Jeden profesor i dwóch doktorów. Dla całej przygody ich nazwiska nie są istotne, natomiast pan profesor będzie jeszcze się przewijał w dalszej części historii, ponieważ też pięknie zabłysnął. Jeszcze nie przekroczyliśmy granicy polsko-słowackiej lub polsko-czeskiej, nie pamiętam dokładnie, jak prowadziła wtedy trasa, a już nasze, przepraszam, nie nasze, ale towarzyszek i towarzyszy zapasy alkoholu zaczęły się kurczyć. Skąd to wiem? Ano stąd, że kiedy zatrzymaliśmy się na postój na siusiu, na jakiejś stacji benzynowej nieopodal granicy, przerwa, która miała trwać dziesięć czy piętnaście minut, przedłużyła się prawie dwukrotnie. Dlaczego? Dlatego, że imprezowa część autokaru stała w kolejce z alkoholem na stacji benzynowej. Wiecie, gdzie te ceny są zazwyczaj dużo wyższe, w sumie to nie ma znaczenia. Stała na tej stacji benzynowej w, w kolejce do kasy z naręczami browarów, ale potem, żeby poprosić o ten bardziej wyskokowy alkohol i w ten sposób trasa po raz kolejny została opóźniona. Mieliśmy tego pecha, że przed nami siedziały entuzjastki imprezy. Nie wiem, dlaczego siedziały przed nami zamiast dołączyć do ekipy z tyłu i podsłuchiwały to, co my mamy do powiedzenia na temat tego zachowania. No bo generalnie, no nie wiem, no ja nigdy, nigdzie nie byłam z, z, ze studiów, tak? No znaczy podróżowałam do tej pory na własną rękę i to był mój pierwszy wyjazd, gdzie widziałam, jak się ludzie, którzy są doktorantami, magistrantami, jadą na wyjazd naukowy, zachowują. Ja wiem, że dla was to może być, och, bo oczywiste, że o, studenci, to wiadomo, że ochlej mordy i coś tam. No ale dla mnie to nie było, dla mnie to był szok, bo kiedy ja widzę ogłoszenie, że w ramach Wydziału Hi- Nauk Historycznych Uniwersytetu Adama Mickiewicza jest organizowany wyjazd badawczy i on ma takie, takie i takie punkty, no to raczej się spodziewam kultury, a nie chlania i żygania. No ale no cóż, no bardzo szybko te moje nadzieje zostały pogrzebane. Kilka razy nawet dostaliśmy reprymendę od pani siedzącej w fotel przed nami, że co wy się w ogóle nie umiecie bawić? Boże, to po co wy w ogóle tu przyjechaliście? Zwiedzać? Tak jakby? Zgłębiać historię, kulturę miejsc, w które są na agendzie, które zostały dofinansowane jakimś grantem naukowym? Może po to, a nie po to, żeby przepierdalać Kasę z, ze stypendium chyba z połowy roku na browara na stacji benzynowej i wódę. Mieliśmy bardzo mocno rozjechane oczekiwania najwyraźniej, a w tamtym momencie, kiedy jeszcze, kiedy była to dopiero pierwsza doba wycieczki, nie zdążyliśmy poznać nikogo. Myśleliśmy, że wszyscy są w tym teamie Wuda, a tylko my jesteśmy w teamie dziady. Pierwsza noc upłynęła na próbach snu i próbach ułożenia się na super ciasnych siedzeniach, wciskania nóg w bardzo wąskie przestrzenie między fotelami i próba nieobudzenia się do stale tych samych melodii, które były puszczane na cały regulator przez kierowców. A do zestawu melodii należały: Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Albo Habibi, I love you, I need you, Habibi, na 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 na. Albo Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Albo moja Honda szybsza niż wygląda, wsiadaj mała, opróżnimy moje jądra. Albo nie, nie ma już albo, bo to były w sumie wszystkie piosenki, które leciały w kółko na zmianę. Czasami jedna po drugiej, czasami jedna przez kilka razy. O gustach się podobno nie rozmawia, ale ja to zrobię. Ktokolwiek wybierał tę muzykę, miał bardzo zawężony gust. Przecież chujowych piosenek jest więcej niż te cztery. Moja Honda szybsza niż wygląda, wsiadaj mała, opróżnimy moje jądra.